W miejscowości Szunem była kobieta bardzo bogata, która od nazwy miejscowości nazywana jest Szunemitką, która systematycznie, dosyć natarczywie zapraszała Elizeusza do tego, żeby przybył do niej i spożył posiłek. I w pewnym momencie to zapraszanie Szunemitki stało się takim niepisanym zaproszeniem, które grało w głowie Elizeusza. Elizeusz już był przyzwyczajony. Przychodzę do Szunem, nie zastanawiam się, gdzie będę spożywał posiłek. Idę do mojej przyjaciółki Szunemitki, która jest gościnna i ma otwarte serce. Myślę, że warto w życiu duchowym, ale także w każdym, w każdej innej formule życia wypracowywać sobie takie nawyki, przyzwyczajać też innych do tego, że my tak, a nie inaczej postępujemy. Jeżeli to są sprawy wartościowe, jeżeli to są rzeczy istotne do budowania naszego życia, to w pewnym momencie ludzie będą wiedzieli, że mogą w tej dziedzinie życia, którą my im oferujemy, mogą na nas liczyć, ale równocześnie my poprzez taką konsekwencję w proponowaniu, my również stworzymy w naszym sercu takie przekonanie, że inaczej nie można zafunkcjonować. Jedynie poprzez rozdawanie dobra. Dzisiaj Szunemitka jest naszą bohaterką i myślę, że bardzo słusznie myślimy o niej z wielkim szacunkiem, bo nauczyła wielkiego proroka Elizeusza właśnie takiej prostej rzeczy.